Off, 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 off with your head. Dance, dance till you're dead.
Cześć, w dzisiejszym Let's Playu mini takim chciałbym wam zaprezentować bardzo fajną grę. Zakupowy wózek. <laughs> Jest to naprawdę fajna gra, wciągająca. Teraz zaprezentuję pierwszą część, bo jest taka krótsza. Może kiedyś jak się spodoba wam, to nagram drugą część. Tu nie ma zbyt wiele opcji, jakieś tutaj najlepsze wyniki. To zaczynamy. Gra polega na tym, że na początku mamy prosty wózek, bez żadnych specjalnych dodatków i musimy pokonać jak największą odległość, wykonując różne akrobacje i tym podobne rzeczy. I musimy wylądować dobrze, utrzymać równowagę, no nie? Okej. Tu widać, ile zarobiłem. Zarobiłem 147, nie wiem, jakieś tam waluty. Okej. Tu mamy nasze upgradesy, czyli jakieś ulepszenia, no nie? No i kupimy sobie jakieś lepsze koła, no nie? Okej. Skaczemy dalej. Tu musimy dobrze trafić, żeby dobrze wsiąść. Nakurwiam salto. A, ale urwał. Dobra. No i gdy otóż tak zginiemy, po prostu dostajemy bardzo mało kasy, no nie? Dobra, na nic jest nie stać, jedziemy dalej. Rozpędzamy się. Skaczemy. Na razie nie robię żadnych salt, bo po prostu jeszcze mam za małą prędkość. Dobra. Okej, 185. Zbieramy teraz na ten, na dopalacz taki, no nie? Gdy idealnie wejdziemy w obydwa te progi jakby, dostajemy dodatkowe punkty za perfekcyjność taką, no nie? Tu mamy punkty za dalekość, długość skoku, tu za wysokość, tu za takie triki, które później dopiero kupimy, a tu za styl. Okej. Mamy dopiero 398 dolarów. Dobra, jedziemy dalej. Oczywiście sobie nie włączyłem stopera, ale to nic. Aj, prawie. Prawie perfekcyjnie. Musimy balansować tym wózkiem, żeby dobrze lecieć i dobrze wylądować. W drugiej części zakupowego wózka mamy o wiele więcej tych upgrade'ów. O, jest. Dobra, jak widzicie, nawet wózek widać, jak się ulepsza. I używamy tego spacją, o ile się nie mylę. Tylko dopiero jak wsiądziemy do wózka. A nie, samo nam się używa, dobra. Ej, nakurwiamy salto. Nie! Nie, nie. Dobra. Jestem za słaby, żeby robić salto. Jedziemy dalej.
Hop. Widzicie, jak wysoko polecieliśmy w porównaniu do naszych poprzednich skoków? Dobra. Okej. Kupić kółka? Kupimy kółka. Jedziemy. Aj. O, salto, salto. A. O, zepsułem. Prawie. Jedziemy. Ogólnie druga część jest lepsza, bo tam musimy już walczyć z takimi bossami, no nie? Gdy zdobędziemy odpowiednio już dużo upgrade'ów. Dobra, coraz więcej kasy zarabiamy. Uwaga. Front flip. Aj, nie. Ja. Dobra, lecimy, lecimy. Ponad chmurami. Ekstra. Dobra, gdybyście znaliście, gdyby znaliście, ble, coś mi się plącze język. Jeśli znacie jakieś fajne gierki tego typu, to dajcie znać, to zrobię jakiś materiał z tego. Tutaj mamy takiego naszego jakby pasażera i za to dostajemy tam jakieś chyba punkty stylu więcej, coś takiego. Ale ja czekam na te podwójny dopalacz. Tak mi się wydaje, że opłaca, bo gdy mamy już tego pasażera, jak zepsujemy skok. Oj, telefon, cięcie. Albo nie, gramy. O, super, kupi telefon. Przez telefon zepsułem cięcie. Zepsułem skok. No i właśnie, teraz jakbym się wywalił, bym kupił tego kolesia, to by on zginął po prostu. I zabiłbym go i bym go już nie miał, straciłbym kasę tylko. O, był backflip. Dobra. O, jest. Teraz może kupimy tego gościa do wózka.
Tak szczerze, ta gra nie ma takiego celu. Po prostu celem jest pokonać jak najdłuższy dystans, jak najwięcej kasy zarobić. Bo już gdy kupimy wszystkie itemy, to gra się troszkę nudzi, no nie ukrywając, no nie. Nie mam tego zbyt wiele tutaj. W drugiej części mamy o wiele więcej tego. Jest troszkę trudniejsza. W tej części chyba nawet nie dostajemy punktów za zrobienie jakiegoś backflipa czy coś takiego. Czyli obrotu w tył, tu 360 stopni. Chyba właśnie nie. Dobra, kupimy tego gościa. O, nie, to dziewczyna nawet jest. Ona jakby coś jadła, no nie? Albo jakby jej się chciało wymiotować, tak sobie zatyka buzię, nie? Patrzcie. Ej, nie żygaj tutaj. Dobra. Spoko. Wytrzymała. Aj, kółka mamy najlepsze już. Możemy kupić. No i słaby skok. No. Dobra. Kupujemy kółka. O, i teraz możemy kupić trik Supermana, którym zbieramy więcej kasy. Także chyba jak zaczekam na niego. Zaraz go kupimy. Jak widzicie, w tej części nawet kółka nie zmieniają kształtu, jak kupimy jakieś nowe. Dopiero w drugiej części się to pojawiło. Dlatego uważam, że jest lepsza, chociaż przy tej to też dodaje dużo zabawy, dużo fanu, no nie? To znowu żyga. Mogliby coś takiego zrobić, że jak jakieś tam 3 obroty zrobisz, to ona wymiotuje. Spoko by było. O, mamy. Dobra, musimy dać strzałkę w górę, w lewo i trzymać w dół. Góra, lewo, w dół. Dobra. Pewnie zepsuję to. Góra, lewo, dół. Co jest? Przycisnąłem przecież. No, oszukali mnie. Chyba że ja coś źle robię. No, góra, lewo, dół. Jeszcze raz. Wsiadaj. Co jest?
Przecież robię ten trik. Coś dziwne, dziwne się stało. Aha. Spoko. Nie kupiłem go. <laughs> LOL. Fail. <laughs> No. To jest Superman. No, wsiadaj. I patrzcie, tutaj gdy trzymamy, po prostu to nam dodaje automatycznie punktów, ale bardziej opłaca się robić ten trik cały czas, czyli nie trzymać strzałki w dół, tylko robić, bo dostajemy od razu po 100 punktów. Tego stylu, no nie? No i tu już możemy zrobić stanie na rękach na tym. No, kupmy to. Zaraz wam pokażę tego Supermana, ten lepszy sposób. Według mnie jest lepszy. Może jest troszkę trudniejszy, ale jest spoko. Widzicie, jak szybko wykonuję i mamy już 200 dostaliśmy. A za tamte było 180 coś, o ile się nie mylę. Dobra, ten dopalacz jest fajny. Dobra, lecimy. O, tyle, tyle. Dobra. No i teraz te skoki dają nam już bardzo dużo kasy, więc gra robi się coraz prostsza. Po 1100 zarabiamy. Parę skoków i mamy najlepszy dopalacz. Ła! Link do gry dam tam gdzieś w opisie filmiku, gdybyście chcieli. Czekamy na dopalacz. I piszcie swoje wyniki w komentarzach. Zobaczymy, kto będzie miał największy. Ła! Żyję. Dobra. W drugiej części nawet te palmy mają zastosowania, gdyż mamy taką jakby maczugę czy kij do baseballa i je zbijamy z tych drzew. Także dość to jest fajne. Kurde, kusi mnie kupić tych, ale dobra, zaczekamy. To jeden jeszcze skok. Także okej. Get in. Oje! Nie, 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 nie! A! Nie! Jaki fail, fail! Ah. Moja dziewczyna zginęła. Ja! Już się w niej prawie zakochałem.
Ej, właśnie ona imienia nie miała. Dobra, to była... Genowefa, dobra. Genowefa zginęła. Nie. Genowefa 2? Nie, nie. Jebłem. Ale słabo. Dobra. Jedziem, jedziem. O ja. Widzicie? Byliśmy w kosmosie. Ło! Fuck yeah. Siła. Dobra. Patrzcie, ile zrobiliśmy ze same triki, no nie? 707. Prawie po 2000, dobra. Kurde, dobra, Genowefa 2. A, jest. A już jej się chce wymiotować. Trochę jest gorsza, ale spoko. Teraz będzie daleki skok. A, jeszcze nigdy stania na rękach nie robiłem. Zaraz wam pokażę. Sprawdzę tylko, ile filmik trwa. Dobra, 14 minut. No jest. Dobra, jak tu jest? Up, up, down. O, dwie laski. Patrzcie, jakie ja mam powodzenie. Tylko jedna jakaś taka dziwna, czarna jest. A obydwie są w sumie czarne. No i stanie na rękach tak wygląda. Za stanie na rękach dostajemy 200 punktów od razu, a gdy trzymamy w dół, to lecą tam punkty normalnie, no nie? Czyli tak samo opłaca się robić tylko ten trik i nie trzymać strzałki w dół, tylko góra, góra, dół i tak cały czas. Ale i tak dużo zarobiliśmy. No i w sumie to już koniec, tylko musimy jeszcze kupić ten... Trzy gromadkę całą rodzinę. I na końcu oczywiście zabijemy wszystkich. <laughs> Tak na zakończenie. Ła! Dobra. Lecim.
No. Teraz, dobra. Podejrzewam, że po tym skoku już kupimy całą gromadkę. Ło, co to było? Jakiegoś laga złapałem dziwnego. To było słabe, nie no. Ta, po tym skoku kupimy wszystko, jasne. Jestem za słaby w tą grę. Dobra, po tym skoku już kupimy na pewno wszystkich. Leć, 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 dobra. Fly. Ale to one mi dają obciążenie, one są za grube. O jakie klatkowanie, co to było? Jest. Trzecia laska? To jest chyba facet. Ile ważysz? Ile mu dajecie? Tak z 60 kilo niech będzie. <laughs> Nie no, śmieję. Dobra. Wózek z Biedronki jest wytrzymały. No i nie, sorry, pomyliłem się. Jak zrobimy tu backflipa czy coś, czy frontflipa nie dostajemy. Lepsza jest dwójka według mnie. Nagram ją kiedyś. Niedługo. Fajna gra. Dobra, teraz wielkie zabójstwo na koniec i będziemy się żegnać. I na... Jep. O tak, to było piękne. Dobra. Dzięki wam bardzo za obejrzenie. Jeśli znacie jakieś takie gry typu ulepszanie różnego czegoś takiego, to piszcie w komentarzach na PW. Może coś nakręcę. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie. Zostawcie komentarz. Na razie.